Modlitwa o cierpliwość. Panie mój Boże łagodności i pokoju, przychodzę dziś do Ciebie z sercem niespokojnym, zmęczonym codziennością, pełnym niecierpliwości. Tyle we mnie pragnień, które chcę, by spełniły się od razu. Tyle słów, które wymykają się zbyt szybko. Tyle emocji, które gasną dopiero po ciszy. A Ty, Panie, uczysz mnie czekać. Uczysz, że Twoje drogi są inne niż moje, że każda rzecz ma swój czas, że owoce dojrzewają w milczeniu, że nawet cisza jest modlitwą, a każdy dzień lekcją zaufania. Proszę Cię, Panie, daj mi serce spokojne i wytrwałe, by nie buntowało się, gdy rzeczy idą powoli, by nie szukało natychmiastowych odpowiedzi, ale uczyło się trwać, nawet wtedy, gdy nic się nie dzieje. Daj mi cierpliwość wobec innych ludzi, gdy mówią coś, czego nie rozumiem, gdy zawodzą, zapominają, spóźniają się, gdy nie potrafią kochać tak, jak ja tego oczekuję. Naucz mnie widzieć w nich Twoje dzieci, tak samo kruche i zagubione jak ja. Daj mi cierpliwość wobec siebie samego. Panie, bo często zbyt surowo siebie oceniam, zbyt szybko potępiam własne błędy, zbyt rzadko widzę dobro, które we mnie zasiewasz. Pomóż mi kochać siebie Twoimi oczami, z czułością, przebaczeniem i spokojem. Ucz mnie cierpliwości w modlitwie, by nie oczekiwać natychmiastowych cudów, ale wierzyć, że każdy dzień, każda łza i każdy uśmiech są częścią Twojego planu, który zawsze prowadzi do dobra. Kiedy moje serce bije szybciej niż trzeba, uspokój je. Panie, kiedy słowa cisną się na usta, zatrzymaj je. Kiedy gniew zaczyna narastać, wlej we mnie krople Twojej łagodności. Daj mi, Boże, cierpliwość wobec czasu, który nie zawsze przynosi to, czego pragnę. Daj mi siłę, by wierzyć, że nawet w oczekiwaniu jesteś blisko, że nie zapominasz o żadnej modlitwie, że każdy trud ma sens w Twoich oczach. Niech Twoja cierpliwość stanie się moją. Niech Twoja łagodność wypełni moje słowa. Niech Twój pokój przeniknie moje gesty. Naucz mnie kochać w rytmie Twojego serca, nie w pośpiechu, lecz w zaufaniu. Bo wiem, że cierpliwość to nie bezczynność, to modlitwa, która dojrzewa w ciszy. To miłość, która trwa mimo trudności. To wiara, która nie gaśnie, choć jeszcze nie widzi światła. Panie, bądź moim mistrzem cierpliwości. Niech każda chwila, która mnie wystawia na próbę, staje się drogą do Ciebie. Niech każde jeszcze nie z Twoich ust budzi we mnie nadzieję, a nie bunt. Naucz mnie ufać, że Twoje później zawsze jest lepsze niż moje teraz. I kiedy znów stracę spokój, przypomnij mi, że wszystko ma swój czas, a w Twoich dłoniach czas nie jest stratą, lecz drogą do pełni. Amen.